Siemano mordki, tu Kubańczyk. Chłopaczyk, co z fanami mógł nie jedną noc przetańczyć. Teraz już rzadziej byczku wjeżdża tu jakiś melanżyk. Co mam tłumaczyć się, dorasta się, zmieniają plany. Największe rozrabiaki to odnoszą dzisiaj sukces. Głowa milion przemyśleń, nie zapiszę to nie usnę. Rzadziej tagi na murach, no i breakdance na kartonach. Wciąż zmienia się kultura, zawsze respekt stara szkoła. Jadę furą przez miasto, obok jakiś ziomal. Na skrzyżowaniu krzyczy Kubuś, płytka już kupiona. Ostatnio miał być areszt, psy zawzięte są w Stargardzie. Kiedyś nie było środków, teraz grzywna w bankomacie. Tyle w temacie, jak pytają o temat, no to nie wiesz, skąd go macie. Jak pytają o temat, to za wolno uciekacie. Lepiej by nie pytali, chyba wariaty kumacie. Ej, ja siedziałem w aucie sam i pisałem hit. Jak wychodziło Lady Pank, to wisiałem kwit. Musiało minąć kilka lat, by na prostej być. To mój American Dream, American Dream. Ja siedziałem w aucie sam i pisałem hit. Jak wychodziło Lady Pank, to wisiałem kwit. Musiało minąć kilka lat, by na prostej być. To mój American Dream, American Dream. Pierwsza zasada, tu zawsze się pomaga. Jak brat ma urodziny, to wysyłam mu stysiaka. Jak koleżka ma problem, no to leci już gromada. A jak chcesz dobry bimber, to w piwnicy u sąsiada. Od mało lata każdy tutaj rymy składa. dziewięćdziesiąt B P M-ów na freestylu leci braga. Skład się nic nie zmienia, a mijają tu kolejne lata. Czarna beta mija bloki, na głośnikach leci chata. Ej, jadę z Olą sobie Audi, jadę z ziomkiem sobie Mietkiem. Mamy w trzy sekundy setkę i kierunek na Śródmieście. E, te lata piękne przypominają mi się tutaj w każdym wersie. To pierwsze studio, tutoriale, miksu z gazet. Ciężko było na telefon zgrywać wave'y przez ich wagę. Miałem nie mieć w tej muzyce dużo tu do powiedzenia. Twoje na rap zezwolenia. Ja siedziałem w aucie sam i pisałem hit. Jak wychodziło Lady Pank, to wisiałem kwit. Musiało minąć kilka lat, by na prostej być. To mój American Dream, American Dream. Ja siedziałem w aucie sam i pisałem hit. Jak wychodziło Lady Pank, to wisiałem kwit. Musiało minąć kilka lat, by na prostej być. To mój American Dream, American Dream. Ja siedziałem w aucie sam, w radiu grało Lady Pank. Gdzieś na polu paląc gram, w nocy spadających gwiazd. Rozkminiałem cały świat, priorytety zmienił czas. Jak przynosił dobry gras, beton przemierzałem świat. Ja siedziałem w aucie sam, w radiu grało Lady Pank. Gdzieś na polu paląc gram, w nocy spadających gwiazd. Rozkminiałem cały świat, priorytety zmienił czas. Jak przynosił dobry gras, beton przemierzałem świat.